Ile trzeba mieć pieniędzy, żeby otworzyć partię, która się by przebiła w mediach i osiągnęła próg wyborczy?
15 milionów.
Zebraliście takie środki?
Nie, zebraliśmy kilkadziesiąt tysięcy. Nie,
Otwieracie partię, która ma namieszać, no może nie namieszać, ale ma być widoczna. Zebraliście kilkadziesiąt tysięcy, potrzebujecie kilkanaście milionów. Macie jeszcze czas na to, żeby pójść w stronę bycia widocznym?
już mówię. Wie pan, po pierwsze do wyborów mamy 2 lata. Wszystko się może wydarzyć. To jest dużo, tak? Bo każdy politolog czy każda osoba, która się zajmuje tak zawodowo lub półzawodowo polityką, wie o tym, że partię buduje się zazwyczaj od 3 miesięcy do 7 miesięcy przed wyborami. Z prostej przyczyny. To jest efekt świeżości, to się idziemy na fali, wtedy zdobędzamy. My nie kalkulujemy. Wie pan, my się tym różnimy, bo w głównej mierze naszym fundamentem naszej partii to są samorządowcy, byli i obecni i przedsiębiorcy, którzy patrzą realnie po prostu na to, co się dzieje, bo muszą każdego dnia rozwiązywać ludzkie problemy. Więc my budujemy partię, nazwijmy to pod prąd, albo wbrew wszelkim politologicznym jak gdyby zasadom. I teraz tak. Wie pan, ja miałem jedną przygodę w swoim życiu polityczną, jedną, bo niektórzy mnie tam wyzywają od komuchów, tam od, tam wie pan, to są tysiące, tam dziesiątki tysięcy.
Czytałem komentarze.
Tak, szkoda słów. Ja miałem jedną przygodę, której broń Boże nie żałuję. To była przygoda z Nowoczesną w roku 2014, gdzie kiedyś byłem też tam w zarządzie, krótko później sam zrezygnowałem, uwaga, przed kryzysem. Przed Maderą, nazwijmy to, tak? Więc nie to, że ja uciekłem z tonącego statku, bo coś się tam... Nie, ja odszedłem, bo uznałem, że jestem jednak samorządowcem, muszę się skupić na pracy samorządowej, miałem mnóstwo problemów, powiedziałem, słuchajcie, no nie będę was oszukiwał, że ja się zajmę polityką, ja wracam do samorządu. Więc miałem krótką przygodę z Nowoczesną, ale z pełną odpowiedzialnością mówię, Nowoczesna była najlepiej budowaną partią ze wszystkich partii, nie licząc PiSu i Platformy, które powstawały trochę inaczej. Ja mówię wśród tych, powiedzmy, począwszy od Leppera, poprzez Palikota, Kukiza, Hołownię, Petru, i kogo, no jeszcze tam kogoś.